Cześć moi kochani! Ja właśnie jestem znowu part dwa z owieczką. Cześć owieczka, siema, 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 siemanejro. No, no, cześć, cześć. Ała, nie gryź mnie! No, jestem z owieczką tutaj i chciałam ogłosić, że jednak dzisiaj będzie stream, a jutro będzie nawet stream z gotowania owcy. Nie no, z gotowania, nie z gotowania owcy. Yy, pewnie będzie koło dwudziestej drugiej, zanim stąd wrócę. No, a ja chciałam wam pokazać jeszcze raz moją kumpelę owieczkę i inne owce. Tu jest owca dwa, owca trzy i koza cztery. A to druga koza jest. I mają tu zbiorniczek wodny. A tu mają chyba drugi zbiorniczek, tylko tam nie będzie widać. Tam jest takie białe coś. Nie odchodź! Owieczko! Wróć! No, ja tutaj dokarmiam ją, bo ona, patrzcie, ona wszędzie ma tu trawę, a mimo wszystko woli ode mnie jej z buźki. Znaczy z buźki, z, rę- z rączki. Tylko czekajcie, muszę znaleźć gdzieś trawi trochę. I ją pokarmimy ładnie. Ała, ale nie mnie! Mnie nie wolno gryźć. No i jestem z Kajem, ale musiałam go uwiązać, bo tu w ogóle jakaś masakra była. Ja ich poznaję, a Kajo zaczął wariować jak jakiś Rambo sześć i wbiegł tu na nią i ona do niego zaczęła go walić z głowy. Kajo, no, no co? A Kajo zaczął walić ze swojej głowy i tak jakoś dziwnie się zachował, jakby chciał albo ją pocałować, albo ugryźć, albo nie wie jak ją pocałować. Mam ci dać jeszcze? Co chcesz? Co chcesz, owieczko? No co chcesz? Jedzonko? Proszę bardzo. Tylko mnie nie ugryź, okej? No, także pod sam koniec mogę wam pokazać, co ten Kajo rozrabia, jak wygląda i co on w ogóle robi. Wykopał tam rowek już jeden, żeby dostać się do niej, ale ja ją teraz karmię i to nie, nie, wol-, nie może tak być, żeby on cały czas tu był niegrzeczny. Oho, a tam coś się dzieje, jakieś dymy. Ale nie widać jakie dymy. Nie wiem, dlaczego tylko ona tu jest. Chyba inne się boją Kajka, a ona jako jedyna jest taka odważna i tutaj jest przy mnie. Tak mi się wydaje. Chociaż kto wie, kto wie. Daj się pogłaskać. Jaka ty fajna jesteś. No, także tego. Dzisiaj będzie streamek koło dwudziestej drugiej. Jak już wcześniej mówiłam, w ogóle wcześniej nagrywałam, to tylko się popsuło mi. O, co? Pokaż, pokaż. No pokaż. Niuńka, masz. A co tam się dzieje? A po wodę chyba idzie koleżanka. Dam na nią zooma. I co ta koleżanka tam robi? Gdzie idzie twoja koleżanka? Ha? Gdzie ona idzie? Niuńka. Nie wiesz? Ty jesteś głodna jeszcze. Jak ty już tu ryjówkę mi wystawiasz. Ała! Bo wejdziesz tu na górę. Już ci daję, już ci daję. No, także... A bo tam dzieci idą. Z panią. Dobra. Także ostatnie karmienie owieczki. Ostatnie pogłaskanie. A co tam się dzieje? O kurna.
Przed chwilą ta koza skakała do drzewa. Może jeszcze raz skoczy. A tutaj druga owieczka idzie. Bo tutaj dokarmianie. Tam następuje dokarmianie owiec. O! Koziołek matołek. Jest! Jak wskoczył! Cwaniak jeden. Jak wyjada drzewa. Ten to jest kozak. Normalnie to jest ten. Koza jumper. Okej, dobra. Pokażę Kaja teraz. I to będzie ostatnie... Ci, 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 nie odchodź. To będzie ostatnie zapoznanie i zakończenie tego. Uwaga, uwaga. O kurna! I się zaczęło. No i się przestraszyła ciebie. Co żeś zrobił? Coś ty zrobił najlepszego. Nie wolno tak. Przestraszyła się, ale nie piszczymy. Przestraszyła się ciebie. Coś ty narobił najlepszego. No niestety, nie zobaczycie tego. Bo to wiecie, jak takie K S W wyglądało trochę. Jak koza w kaja, koza w kajo w kozę. Jaki jęzor ma. Pokaż jęzor. Ej. O, teraz nie pokażesz. No nic, no dobra, to moi drodzy, trzymajcie się cieplutko i do streamka. Popatki, cześć i czołem!